Zimą na górskie pastwiska bruzdami nieba schodzą aniołowie. Bruzdami nieba w sinych gwiazd czeredzie, bruzdami nieba schodzą aniołowie. Zimą na górskie pastwiska bruzdami nieba schodzą aniołowie. Bruzdami nieba w sinych gwiazd czeredzie, bruzdami nieba schodzą aniołowie. Pierwszy anioł to anioł zatraty, sypie lód szklisty, raniąc saren oczy. Drugi anioł kurzawy, gdy skrzydłem uderza, w poczerniałe lasy opadają ptaki. Zimą na górskie pastwiska bruzdami nieba schodzą aniołowie. Bruzdami nieba w sinych gwiazd czeredzie, bruzdami nieba schodzą aniołowie. Trzeci anioł, posłaniec, ten kręgi zatacza, na mrozu kwadryce rozkruszając skały. Czwarty anioł pod brzozą mruczy psalm zdradliwy, oczekuje wiosny, to strumieni płaczliwych jest patron. Zimą na górskie pastwiska bruzdami nieba schodzą aniołowie. Bruzdami nieba w sinych gwiazd czeredzie, bruzdami nieba schodzą aniołowie.
My reprezentujemy wydawnictwo literackie, prywatne wydawnictwo literackie, które powstało w maju tego roku, a sprawcą tego wszystkiego zamieszania jest pan doktor Rafał Brzeziński, który tutaj jednocześnie robi za kamerzystę. Rafał jest założycielem, dyrektorem, ojcem opatrznościowym naszym. Marta Gwiżdż jest naszą artystką, jak widać, śpiewającą. Śpiewającą.
W tego słowa znaczeniu.
Przymrużeniem oka bardzo dużym.
Śpiewa piękną poezję, no i uatrakcyjnia nasze nudne wieczorki poetyckie, prawda? I proszę Państwa, tutaj jeszcze chciałbym przedstawić pana Stanisława Wojnara, bielawianina. Pan Stanisław jest autorem pierwszego tomiku poetyckiego, który się ukazał w naszym wydawnictwie. To jest ten tomik Bracia Mniejsi. Chcę Państwu powiedzieć, że nieprzypadkowo tutaj zabraliśmy Stasia, dlatego że Staszek jest od wielu, wielu lat wielkim pasjonatem praktykującym różne praktyki z końmi, prawda?
To już dawno, to już historia w tej chwili, ale stanowiłem z nim.
Jeźdźcem i miłośnikiem, niemniej jest, tak, i w tym swoim tomiku jest 9 twoich wierszy, tak?
Tak,
9 wierszy o koniach. No niestety dzisiaj poznacie Państwo tylko jeden, ale to tak jest specjalnie, żeby Was zachęcić, prawda?
Żeby zostawić ten niedosyt.
No, ja jestem no, pełen podziwu, bo ja się interesuję poezją, ale niewiele znam autorów, którzy tak dużo i tak pięknie o koniach napisali, prawda? W historii poezji.
wiele lat z nimi spędziłem, tak, jako instruktor jeździecki.
Tak. Ja nazywam się Ryszard Mierzejewski i jestem też autorem jednego z tomików i jestem jednocześnie recenzentem tej serii, która się nazywa Z szuflady poety. Mamy dorobek 4 opublikowanych tomików, one są tutaj wszystkie do wglądu, a więc jeszcze raz, to jest pana Stanisława Wojnara Bracia Mniejsi, a Bracia Mniejsi to chodzi o konie. Prawda? Bo to ogólnie to tak mówiło się, że zwierzęta takie domowe, przyjazne ludziom, ale u Staszka to są przede wszystkim konie. Mój tomik pod tytułem Mój świat, tomik pani Brygidy Błażewicz, warszawskiej poetki, który nosi tytuł Ćma, i tomik też warszawskiego poety Jarosława Wita Dłużniaka pod tytułem Studnia.
To się wiąże z aurą, jaką żeśmy przywieźli tu do państwa, bo przyjechaliśmy z deszczem. Może w tym klimacie. Cisza nastała po wiecznej szarudze. Nie jeden listek zadrży na gałęzi. Wicher opadły, jakby na uwięzi, pozwala w niebo piąć się dymu smudze. Jedynie deszczu krople pruszą, pluszczą ciągiem, tłukąc po liściach, czasem je poruszą. Jednak do pędu, jak wiatr, je nie zmuszą. Ociekłe wodą zwisają bezwiednie. Przy ogniu siedzę, w jego błogim cieple, refleksję snuję nad siłą natury, która przed chwilą, wyjąc wichrem wściekle, wzbijała w niebo liści całe chmury. Biczami wody, siekąc wszystko z góry, czyniła tumult, jak w dantejskim piekle.
A ja Państwu teraz przeczytam swój wiersz pod tytułem Jabłka wiersze. W zapomnianym ogrodzie, z dala od zgiełku, na drzewach rosną wiersze. Wysłużone, sękate ramiona trzymają je dumnie, przytulają do piersi, pucołowate, rozkrzyczane, czerwono-złote buzie. Zwolnij, wędrowcze, popatrz tu, wyczytaj, ile w nas soczystej mądrości, o tobie i o nas, i o stromyku górskim nucącym swoje melodie, i o tych owcach obok prowadzonych na wypas, i o lesie wystrojonym jesiennie, i o tym maleńkim piórku zgubionym przez ptaka w locie, leżącym samotnie wśród opadłych liści na twojej drodze.
Wiersz o mojej ukochanej klaczy, trzyletniej angloarabce, która przybyła do nas do stadniny w strasznym stanie. Zresztą to będzie czuć we wierszu. Pamiętam oczy w dzikim obłędzie, spastyczne drżenia podczas dotyku, a potem pracę. Pracy bez liku, która z narogu ufność dobędzie. Pierwsze na ląży nerwowe chody, pod koniec zajęć czułe czochrania, w prośbie o łakoć podskubywania. Na barku, w boksie dotyk jej brody. Jakie olbrzymie metamorfozy zaszły w tej głowie pięknej, szalonej. Jaka wspaniała ufności doza wzeszła znów z niwy, zda się straconej, a wielkie serce, bo znikła groza, krzywdy uznało za wybaczone. Ten koń był znarowiony totalnie.
Brawo. A ja wybrałem jeszcze wiersz pod tytułem Na początku były góry, bo ja w ogóle się urodziłem w Pieszycach, jak to się zawsze mówi, u stóp kursowych, zawsze się tak ładnie mówi. I od najmłodszych lat chodziłem po górach i w zasadzie moje pisanie wierszy też jakąś tam sporą inspirację ma w tym chodzeniu po górach, no bo góry są tak inspirujące, że nie sposób przejść obojętnie koło nich. I ten mój tytuł, ten mój wiersz, aczkolwiek on będzie tutaj też metaforą ludzkiego życia, ale również go można odczytywać w takim dosłownym znaczeniu.
Wspinał się powoli w oparach gęstej mgły. W oddali słyszał głosy zwierząt, śpiew ptaków wysoko. Blisko bicie serca łomotało mocno, miarowo w rytm archaicznego lasu. Czy był dzieckiem, zarodkiem, dojrzałym mężczyzną, czy starcem, lub pyłem tylko rzuconym na wiatr, nie wiedział. Z trudem odkrywał tajemnice życia i śmierci, ich powaby, złudzenia, zdradliwe klęski i łzy. A góry, stare, wydeptane przez pokolenia zwierząt i ludzi, piętrzyły się i wciąż piętrzą wyniosłe, majestatyczne i dumne. Piękne i z wiekiem piękniejsze, jak kobieta w kurtuazyjnym porzekadle, przyjmująca kwiaty i komplementy i miłość. Kwiaty, komplementy i miłość, góry i my.
Brawa.
Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, za człowieka. Głodnego nie nakarmiliśmy, spragnionego nie napoiliśmy, uwięzionego nie odwiedziliśmy. Cichym pogardziliśmy. Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, za człowieka. Sprawiedliwości nie łaknęliśmy, pokoju nie czyniliśmy. Pax hominibus bonae voluntatis. Nieraz dotyczy, Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, za człowieka, którego imienia prawie nie pamiętam. Brzydki brzydotą powszechną drzewa i kamienia, wsparty na wieży kościoła.
Gdzie tak wielu szukało schronienia. Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, módl się za człowieka. Aniele Boży, módl się za człowieka.